Zmagałam się z nerwicą lękową bardzo, bardzo wiele lat. Zawsze byłam osobą wysoko wrażliwą. Zawsze zgrywałam twardzielkę. Zawsze byłam ratownikiem. Starałam się brać na swoje barki problemy nie tylko swoje, ale też najbliższych i znajomych, i różnych ludzi. I strasznie chciałam wszystkich uratować. Miałam taki, ja to tak nazywam, taki syndrom Zbawiciela. Bardzo chciałam pomagać ludziom. Bardzo to było dla mnie ważne, żeby pomagać innym, bo sama też z wieloma problemami się zmagałam i wiedziałam, jak to jest, kiedy ludzie cię omijają, kiedy cię zostawiają w potrzebie, kiedy w największych trudnościach, kryzysach swojego życia jesteś zupełnie sam. Kiedy mój kryzys się pojawił, kiedy ja myślałam, że ja umrę, kiedy właśnie zmagałam się z nerwicą lękową i przeszło 10 lat nie jeździłam na wakacje z rodzicami, nie jeździłam komunikacją miejską, nie wsiadałam nigdy do autobusu, do tramwaju, to przez ten czas po prostu moje życie było koszmarne, bardzo samotne. Miałam takie wrażenie, że ta choroba po prostu i te lęki, te wszystkie somatyczne objawy odbierają mi po prostu wszystkie radości, przyjemności życia. Miałam takie poczucie bezsensu, że wszystko od życia zostało mi odebrane i że ja już nigdy nie będę szczęśliwa. I ostatnią osobą, o której bym pomyślała, że może mi pomóc, był Bóg. I ja się śmiałam przez wiele lat z ludzi, którzy wierzyli w Boga, którzy się modlili. To było dla mnie śmieszne i żenujące. Aż w mojej takiej właśnie kryzysowej sytuacji zaczęłam się do Boga modlić. Gdy właśnie pomodliłam się bardzo krótką, ale szczerą modlitwą, uznając przed Nim swoją słabość, to On w bardzo krótkim czasie po prostu mi pomógł. Ja trafiłam do wspólnoty. Bóg w jednym momencie zabrał też moje lęki. I ja zaczęłam jeździć autobusem, tramwajem, zaczęłam jeździć na wakacje. <clears throat> Przez wiele lat zmagałam się właśnie z takim też lękiem związanym też ze śmiercią. Cały czas myślałam, że umrę. Potem Bóg też to zabrał. Terapie, z których korzystałam, a było ich wiele, przynajmniej 8 z tego co pamiętam, żadna z nich mi nie pomogła. Może dlatego też, że ja nie byłam gotowa. Nie namawiam do tego, żeby przestać korzystać z pomocy lekarza, ale wiem, że czasami po prostu to nie pomaga, że człowiek sięga po różne formy uzdrowienia, na przykład po okultyzm, nieświadomie, poprzez jakieś rytuały, karty tarota i inne rzeczy, może sobie zaszkodzić. Ja tak sobie zaszkodziłam, ale tą osobą, która mi pomogła, był Jezus i ja się tym dzielę.